Straszna jest wrześniowa słota, miarka deszczu, korzec błota. Rozpoczynamy kolejny tydzień w ogrodzie. Widokiem prześlicznych jeżówek. Ich kolorowe kwiaty we wrześniu poprawią nam humor nawet w najbardziej pochmurne dni. Jeżówka purpurowa to bylina, której kwitnące sadzonki możemy o tej porze nabyć w wielu sklepach ogrodniczych. Można ją sadzić na rabacie pojedynczo lub w grupach. Najlepiej czuje się w miejscach słonecznych lub lekko zacienionych. Przypominamy, że wrzesień to idealny miesiąc na założenie rabaty bylinowej lub dosadzenie czy też przesadzenie wybranych bylin, w tym piwonii. Jeżeli chcemy powiększyć swoją kolekcję tych cudownie kwitnących w maju roślin, warto zrobić to właśnie teraz. Dzięki temu już w kolejnym roku będziemy mogli wypatrywać pierwszych okazałych, pachnących piwoniowych kwiatów. To także sezon sadzenia cebulek i bulw roślin kwitnących wczesną wiosną, które tak wszyscy lubimy. Nie tylko tulipanów, ale także tych niewielkich, delikatnie kwitnących gatunków, których wypatrujemy w pierwszej kolejności. Między innymi śnieżyczek przebiśniegów, śnieżycy wiosennej, cebulicy czy wczesnych krokusów. Już teraz można zadbać o to, żeby wiosna zawitała w naszym ogrodzie jak najszybciej. Z myślą o kolejnym sezonie możemy już teraz zadbać także o przyszły wygląd balkonów i tarasów i pobrać sadzonki wybranych roślin, których uprawę chcielibyśmy kontynuować. A sadzonki wierzchołkowe można pobrać między innymi z niektórych odmian pelargonii rabatowych i bluszczolistnych, z komarzycy, dichondry, kocanki, bluszczyku czy bluszczu. Ukorzeniać możemy je w wodzie lub bezpośrednio w podłożu w niewielkich doniczkach. dwudziestego trzeciego września żegnamy już lato, a witamy jesień. Tego dnia przypada też dzień spadającego liścia, ale bardziej kojarzymy tę datę z pierwszym dniem kalendarzowej jesieni. Niektórzy wpadają o tej porze w melancholijny nastrój, zatem przypominamy, że to także bardzo piękna pora roku. Świadczą o tym na przykład jesienne kwiaty i cudownie przebarwione liście roślin, które mogą zastąpić na przykład letnie nasadzenia w donicach, na tarasach lub balkonach. Przepiękne złocienie, czyli chryzantemy, astry, ozdobne kapusty i papryczki, żurawki i trawy ozdobne oraz oczywiście wrzosy. Wspaniale prezentują się posadzone samodzielnie lub w większych kompozycjach. Odpowiednio pielęgnowane i systematycznie podlewane będą ozdobą przez całą jesień, a niektóre gatunki nawet przez całą zimę. W warzywnikach kontynuujemy jesienne już zbiory i wysiewy poplonów. Przypominamy, że cały czas możemy wysiewać rzodkiewki i szpinak, roszponkę i rokiettę siewną oraz sałatę na młode liście. W chłodniejszych rejonach naszego kraju możemy rozpocząć sadzenie cebuli ozimej i czosnku ozimego. Przed nadejściem chłodów pamiętajmy w szczególny sposób o zebraniu wszystkich warzyw ciepłolubnych: pomidorów, papryki, fasolki szparagowej, cukinii i innych warzyw dyniowatych.
Jeżeli w ogrodzie lub na balkonie spędzały lato nasze domowe rośliny doniczkowe, to również musimy zaplanować ich powrót do domu. Na zewnątrz mogą jeszcze jakiś czas pozostać bardziej wytrzymałe rośliny śródziemnomorskie, takie jak na przykład oleandry czy cytrusy, ale one również powinny znaleźć się w cieplejszym miejscu przed nadejściem mrozów. Po wniesieniu do wnętrza obserwujmy dokładnie nasze rośliny pod kątem szkodników. Czasami niechcący możemy razem z roślinami wnieść do mieszkania mszyce, przędziorki lub inne niechciane owady, które mogłyby wyrządzić szkody i zaatakować także pozostałe domowe okazy. Jeżeli je zauważymy, jak najszybciej należy się ich pozbyć, ręcznie lub poprzez oprysk wybranym środkiem owadobójczym. Może być to na przykład ekologiczny, gotowy do użycia spray na bazie oleju. Im szybciej zareagujemy, tym większa szansa na utrzymanie naszej kolekcji roślin w zdrowiu. I na tym kończymy dzisiejszy odcinek. Życzymy udanego tygodnia i zapraszamy na kolejny tydzień w ogrodzie już za tydzień.